Poszedłem tylko zmierzyć temperatury, tak. Yy, rury sto procent trzeba jeszcze owinąć, bo widzę, że wychodzi zimne dwadzieścia pięć stopni, a gdzieś około czterdziestu paru trafia. Także będę musiał je poizolować tam, bo tam jest i chłodnica, i to, i tamto, kurde. <clears throat> Tu każda zmiana na dziesięć dwadzieścia stopni na plus może mieć diametralne znaczenie. Teraz cisnę B cztery, zobaczcie, gaz podłoga. Gaz podłoga. Praktycznie ciągnik się zatrzymuje. Spadł, no dosłownie, poszedłem tylko zmierzyć, minuta. No już była południe, także bardzo szybko traci tą temperaturę. Widać, że mu ten intercooler pomógł, chociażby w tym. W mocy, może jak tam wszystko się poizoluje, żeby to powietrze było jeszcze chłodniejsze, może i tak. Może i tak. Nie mówię na sto procent. No ale nic, no to już nawet gdyby yy, John Deere mógł iść sobie w talerzówkę, a, a Kubuś bez orkowca załóżmy, to będzie nieźle. Ale to pięknie pozarastało. Patrzcie, B cztery ciągnik, kurde, staje w miejscu. Ale jest beton. A ja tu miałem głębosza załatwionego dla niego. No, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie se radził z głęboszem. No to co, pozdrawiam. Do usłyszenia. Na pewno jest wiele jeszcze zmian akumulatora, widzicie? Nową skrzynkę to właśnie Franca mi spadła na nogi. Nową podstawę, tam jeszcze mocowania. Na razie jest tylko, można powiedzieć, że wrzucony, nic więcej ten akumulator. Ależ to pięknie zarosło. Ależ to pięknie zarosło. Człowiek się zajął tu, tym, tym, tym. A tu się zielony ład zrobił. Owiec jednak przetrwał. Patrzcie jeszcze, ile jest rzepaku w pierwszym roku. Nie no. Do trzynastej, a naprawdę jest opór. Ale mówię, to jeszcze trzeba będzie ten intercooler dać bliżej chłodnicy, żeby miał jeszcze bardziej takie, to powietrze przez niego opływało. No i wydaje mi się, że izolacja jeszcze rury e, powrotnej do ssącego to, to po prostu powinna już na pewno pomóc, bo tam na silniku nad tą czapą jest jak najwyżej. Tylko że tam też dużo temperatura panuje i ten niestety jest podgrzewany. Lewo, prawo by rozwiązało problem, ale się nie da. Do usłyszenia.